To wszystko w kronice. Życzę Państwu udanego wypoczynku. Do zobaczenia.
Witam Państwa. Jednym z największych wydarzeń, jednym z największych wydarzeń Festiwali Muzyki w Łańcucie był występ młodziutkiego meksykańskiego tenora Jorge Lopeza Janesa. Ten niezwykły artysta, stojący u progu wielkiej światowej kariery, rozpoczął edukację muzyczną pięć lat temu. Zupełne odkrycie w Meksyku. Wyjechał na studia do Los Angeles i po jednym roku nauki pod kierunkiem pianisty, korepetytora zadebiutował na scenie opery w Los Angeles, śpiewając partię Kamila w operetce Franciszka Lehara Wesoła Wdówka. Lopez nazywany jest następcą Placida Domingo. Nie tylko dlatego, że jest Meksykańczykiem, nie tylko dlatego, że śpiewa wspaniałym tenorowym głosem, nie tylko dlatego, że zadebiutował na scenie operowej, śpiewając partię operetkową. Domingo debiutował w operetce w musicalu My Fair Lady. Również twierdzą specjaliści, znawcy yy, sztuki operowej, że Lopez Janes posiada niezwykły czar, urok, posiada talent aktorski, który z pewnością zaprowadzi go na największe sceny świata. Po debiucie w Wesołej Wdówce śpiewał jeszcze partię tenorową w Kopciuszku Rossiniego, a potem przyjechał do Europy na tak zwane przesłuchania impresaryjne do Republiki Federalnej Niemiec, gdzie jak wiadomo jest najwięcej teatrów operowych w Europie i otrzymał kontrakt do dziesięciu najpoważniejszych teatrów. Śpiewa tam główne partie w operach takich jak Córka Pułku Donizettiego, oczywiście Kopciuszek Rossiniego i Cyrulik Sewilski Rossiniego. Jego kreacją popisową jest także partia księcia w Rigoletcie, Alfreda w Traviacie. Wyjeżdża teraz znów do Stanów Zjednoczonych, aby śpiewać w Los Angeles, w San Francisco i w innych wielkich teatrach.